Tak wygląda grób tragicznie zmarłej Natalii Madejczyk. Na ten widok będziecie mieć łzy w oczach. Natalia Madejczyk plus trzydzieści sześć litrów, finalistka pierwszej edycji show You Can Dance, zginęła w tragicznym wypadku w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W mieszkaniu, w którym przebywała, wybuchł pożar. Tancerka została pochowana na starym cmentarzu w Łodzi. Zobacz, jak dziś wygląda miejsce jej spoczynku. Ciężko powstrzymać łzy. Natalia Madejczyk, finalistka pierwszej edycji show You Can Dance, zginęła dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w wyniku tragicznego wypadku. W mieszkaniu, w którym przebywała, wybuchł pożar. Kobieta została przewieziona do szpitala, gdzie lekarze przez wiele godzin walczyli o jej życie. Niestety trzydziestosześciolatki nie udało się ocalić. Kobieta miała poparzenia trzeciego stopnia na sześćdziesiąt procent ciała. Poważnemu poparzeniu uległo również jej gardło. Grób Natalii Madejczyk prawie cztery miesiące po śmierci. Bliscy dbają o to miejsce. Tragicznie zmarła tancerka została pochowana piętnastego lipca na starym cmentarzu pod wezwaniem Święty Józefa w Łodzi. Widać, że rodzina dba o miejsce jej spoczynku i często je odwiedza. Grób otoczony jest obudową z ciemnego drewna i wypełniony ziemią, w której bliscy posadzili piękne kwiaty. Jego środek przecina pas białego żwirku, na którym stoją trzy znicze w kształcie czerwonych serc. Rodzina zadbała również o jesienną aranżację, czyli różowy wrzos w wazonie. Przed pogrzebem tancerki jej siostra poprosiła, aby żałobnicy nie przynosili ze sobą wiązanek, zwłaszcza sztucznych. Osoby uczestniczące w ostatnim pożegnaniu Natalii mogły za to ozdobić miejsce jej spoczynku polnymi lub ogrodowymi kwiatami. Widać, że bliscy nadal trzymają się zasady, aby na grobie nie pojawiały się sztuczne rośliny. Na razie na mogile tancerki nie ma płyty, a jedynie krzyż z tabliczką. Jak czytamy na profilu Zasłużyli na pamięć na Instagramie, być może obecna forma grobu jest tymczasowa i Natalia za jakiś czas doczeka się granitowego pomnika.